Witajcie kochani. Tutaj osobno zrobiłam taki film instruktażowy o tej technologii, o tym artefakcie, który przedstawiłam w dzisiejszym nagraniu na kanale Drzewo Mocy. I chciałabym Wam to właśnie tak wizualnie przybliżyć. Jak widzicie, to wyrysowałam tak trochę nieudolnie na mapie samochodowej Europy. I to wygląda tak, że nie tylko Polska jest objęta działaniem tego artefaktu, ale również tutaj te strony właśnie Bułgaria, Rumunia, Węgry, Słowacja, część tam powiedzmy sobie wschodu. I dlatego te tereny, mimo że były nawiedzane przez różne sytuacje, tak naprawdę w efekcie jednak regenerowały się. Natomiast epicentrum działania tego artefaktu to jest tutaj, jak widzicie, teren Dolnego Śląska. To, o czym kiedyś już mówiłam w innym nagraniu, no kilka lat temu, właśnie kiedy mówiłam o tych istotach pod ziemią, kiedy mówiłam o tym potężnym krysztale, to ewidentnie widać, że może to być z tym związane, że to może być również takie dodatkowe jakby zasilanie. Ja myślę, że naziści o tym doskonale wiedzieli, dlatego właśnie Dolny Śląsk był tak bardzo tematem ich zainteresowania. Tutaj jest to jeszcze oczywiście umocnione przez energię Krakowa, bo tu jest jakby w tym ścisłym epicentrum działania tego artefaktu. I teraz, kochani, tak jak Wam pokazałam, ma to kształt, czerwona linia to jest jakby podstawowy zakres działania tego pola, o którym mówiłam. Ma to kształt takiego wydłużonego jaja, tak jakby z żółtkiem. Żółtko to jest właśnie to epicentrum działania. Więc widzicie, kochani, że to sięga aż tutaj, aż od terenu Pomorza, aż po Morze Czarne. Być może właśnie z tym jest związana przepowiednia, że Polska będzie sięgała od Bałtyku do Morza Czarnego. Bo tutaj tak jakby się to zgadzało, ponieważ w tym węższym odcinku jest to zasięg około 1500 kilometrów, natomiast jakby po długości to jest między 4 a 5 tysięcy kilometrów. I kochani, nawet jeżeli na mapie się to nie zgadza dokładnie, to jednakże we wglądach zobaczyłam taką właśnie odległość, tak? Czyli taką elipsę w najwyższym, najcieńszym miejscu 1500 kilometrów, w najdłuższym tak między 4 a 5 tysięcy.
Także kochani, zapraszam na moje nagranie dzisiejsze na kanał Drzewo Mocy, gdzie będziecie mogli posłuchać, co to jest, czemu to służy i dlaczego obszar Polski jest tak mocno chroniony mimo wszystko i dlaczego jest takim łakomym kąskiem dla wszystkich już od dawien, dawien dawna. Także widzicie to jakby z dalszej perspektywy, jaki to jest olbrzymi zasięg. Wiecie, zobaczyłam jeszcze coś takiego w innym miejscu na świecie, ale nie badałam tego na razie. Tam to jest większe. Natomiast tamten temat na pewno poruszę, jak mi czas na to pozwoli. Póki co, jak to mówią, bliższa koszula ciału, dlatego o tym mówię dzisiaj.